Filmów Fabularnych w Gdyni. A ze mną dzisiaj moją gościnią aktorka Agnieszka Dulęba-Kasza.
Dzień dobry.
Aktorka odtwórczyni głównej roli w filmie Sezony pod tytułem, który jest nominowany w konkursie Perspektywy.
Tak. Tak.
Tak, dokładnie. Cześć, dzień dobry. Na wstępie, zanim być może o filmie głębiej, takie proste pytanie. Łukasz Simlat, który również gra główną rolę, oraz Michał Grzybowski, reżyser filmu, zapowiadając film, powiedzieli w kilku słowach, opisali ten film, że jest to teatr, życie, komedia i miłość.
Tak.
A jak byś ty z perspektywy kobiecej opisała to w kilku słowach?
Teatr, życie, komedia i miłość. Ja bym, y, ja bym jeszcze dodała tęsknotę y, i niespełnienie, ale tak, zgadzam się z chłopakami.
Okej. Mhm.
Myślę, że to jest w ogóle taki bardzo emocjonalny film i, i każdy z nas ma w życiu takie sytuacje w związku, gdzie coś się psuje, e, jesteśmy zdecydowani od kogoś odejść, ale, ale strasznie szkoda tego czasu, który już, w którym żeśmy coś budowali, bo wiadomo, że budowanie związku jest trudne, więc tęskni się za tymi dobrymi czasami i myślę, że tak, że tam bym dodała tęsknotę.
Mhm. Mhm. No właśnie, jest to historia uniwersalna, jak powiedziałaś.
Mhm.
Mm, historia o kryzysie w małżeństwie. I mamy bohaterkę Ola, którą, którą grasz. Ma męża, ma dzieci, ma wymarzoną pracę, można byłoby stwierdzić, jest aktorką, gra w teatrze.
Mhm.
No ale jednak czuje się nieszczęśliwa, już mówi to od początku, wyraża to, że, że nie jest wcale dobrze w jej życiu. No właśnie, co się dzieje z nią?
No wiesz, czuję się zaniedbana, pominięta, ale to tak też dokładnie tak jak w życiu, że jesteśmy z partnerem i bierzemy to za pewnik, że on zawsze z nami będzie.
Mhm.
Zakochujemy się w jakiejś osobie, a potem przychodzi życie i nas zżera po kawałku.
Mhm.
A warto jest pamiętać o tym, że to życie składa się z takich drobnych, y, wspaniałych chwil, które trzeba pielęgnować, żeby to wszystko po prostu miało ręce i nogi.
Mhm.
A ona tego nie ma. Ma dosyć introwertycznego partnera, y, dla którego też scena jest całym życiem i który jej już nie dostrzega. Prawdopodobnie dostrzega w niej tylko mamę swoich dzieci, a żadna z nas, to nie jest życiowa rola mama swoich dzieci.
Mhm.
Przynajmniej dla mnie nie jest. Nie wiem, może są kobiety, które tak lubią, ja nie.
Mhm. Mm, ale popraw mnie, jeżeli się mylę. W filmie nie do końca mamy na samym początku pokazane, czy był jakiś czynnik, który spowodował właśnie to, taki bezpośredni, jakaś przyczyna tego, że ona w końcu się zbuntowała i powiedziała, że ma dość.
Nie, po prostu to, to tak jak każda kropla drąży skałę, w końcu dochodzi do takiej kłótni, w której już mamy dosyć. I to y, akurat y, zastajemy partnerów w ferworze, że tak powiem, emocjonalnych czynności różnych i nie, to, to akurat teraz, to jest dzisiaj ten dzień, kiedy ci powiem wszystko, czego nie chcesz usłyszeć.
Mhm. Mhm, mhm. <laughs> Okej, rozumiem. Mm, Historia jest opowiedziana w taki nietypowy sposób, bo cały film odgrywa się, większość filmu odgrywa się na deskach teatralnych.
Tak, to prawda.
Mm, Można powiedzieć, że jest to jeden długi spektakl podzielony na trzy akty. Można by było tak powiedzieć.
Yy, tak, można powiedzieć, że
E, I każdy akt to inny, osobny spektakl.
tak,
Mamy e, Dom Lalki, mamy Piotrusia Pana i Sen Nocy Letniej.
tak.
Mm, No i tak metaforycznie można to przyrównać do tego, że życie to jest teatr i my odgrywamy jednak te, te, te role w życiu.
A my jesteśmy aktorami w naszym...
I tak.
No tak, y, można i ja myślę, że też nie bez przyczyny jest taki układ tych sezonów, że jest Piotruś Pan, czyli mamy totalnie niedorosłego faceta, który y, no, jak nie ma motyli w brzuchu, to wszystko jest źle i on nie chce dorosnąć.
Mhm.
Ja chcę, żeby było zawsze miło, łatwo i przyjemnie, no ale tak też nie jest, żeby było zawsze tak. Potem mamy silną kobietę w domu lalki i mamy taki, taki romantyzm w tym Szekspirze, gdzie właściwie jest miejsce na to, żeby dać sobie odrobinę szansy, żeby coś się wydarzyło w naszym życiu fajnego.
Mhm. No właśnie i tutaj przychodzimy też, y, można powiedzieć, że następuje jakaś przemiana tych bohaterów w trakcie, prawda?
Tak.
Mm, Jak już przywołaliśmy te spektakle, mm, to było wyzwanie, bo bohaterka Ola, bohaterka filmu y, i inni bohaterzy również, Marcin na przykład, jej mąż, mm, odgrywają różne role, czyli tak naprawdę trzy różne postaci y, w spektaklu.
Mhm. Tak, dokładnie tak jest.
Co za tym idzie, ty jako aktorka odgrywasz cztery role. Czy to było wyzwanie, żeby i, i czułaś ten ciężar przemiany?
Nie, nie, wiesz, nie, bo ja właściwie czasami sobie myślę, że jakoś ja ym, jak pracuję i coś robię, to ja, ja nie jestem specjalnie analityczna, wiesz, ja jestem bardziej emocjonalna.
Mhm.
I do mnie trzeba mówić bardzo y, emocjonalnie i wtedy ja się w tym odnajduję, więc y, czy czułam ciężar przemiany? Nie, działałam. Y, pozwalałam sobie czuć emocje i iść za tym i starać się wypaść jak najbardziej wiarygodnie. E, więc y, ja właściwie chyba zawsze idę na żywioł w rzeczach, które robię.
Mhm.
Ciężko mi się, y, ciężko mi to właśnie tak analitycznie przygotować coś.
Bo teatr to też twoje życie, prawda? Dużo grasz w teatrze.
No, no właśnie, to też jest niezłe. Tak, dużo gram w teatrze, ale pamiętam, że jak kończyłam studia, to wcale nie chciałam pójść do teatru. Właśnie życie tak nas zaskakuje. Myślałam sobie, dobrze, będę grała w tych serialach i będzie super. A tu nagle przyszła taka propozycja, właściwie nie do odrzucenia.
Bo no, byliśmy oboje wtedy młodymi aktorami i, i wcześniej nie mieliśmy etatu w teatrze, więc żeśmy tak grali tu, gdzieś, Szczecin, Kielce, cały czas jeździliśmy. No i nagle przyszła taka propozycja, że możemy dostać mieszkanie w domu aktora. Ja nigdy nie mieszkałam w akademiku, więc tam było wspaniale, to była jedna wielka impreza, wszyscy się lubili.
Mhm.
I że możemy być razem w jednym miejscu, przestać się w końcu tak szamotać. No i tak żeśmy pojechali do Kalisza na rok. Zostaliśmy szesnaście lat. Jak rezygnowałam z etatu, jak zobaczyłam właśnie szesnaście lat, to myślę sobie, Boże, e, naprawdę kawał życia, ale z drugiej strony nie żałuję, bo, e, bo gdyby nie ten Kalisz i taki spokój wtedy, <laughs> to pewnie nie miałabym dzieci, bo to wszystko, na to, na to się po prostu znalazł czas tam.
Mhm. Mhm. Wszystko tak miało być.
Tak miało być. I wszyscy przyszliśmy tacy bardzo młodzi i wszyscy żeśmy urodzili te dzieci, które się wychowywały w domu aktora i moje córki, które zresztą grają w filmie Sezony. To są, <laughs> tak, to są moje prawdziwe dzieci.
Naprawdę? Ojej.
E, powiedziały, że dla nich to było jakieś naj, najwspanialsze dzieciństwo ever. E, to były dzieci, które wchodziły na scenę i wiedziały, że to jest scenografia, to jest spektakl, nie wiem, kolacja dla głupca, a Frida Kahlo to jest malarka i malowały się na...
Od maleńkiego.
Tak, tak.
Mhm.
Ja w ogóle nie miałam przerwy na urlop macierzyński, ponieważ ja uwielbiam pracować, więc dwa tygodnie po porodzie wróciłam z dzieckiem po prostu do teatru i dziecko tam sobie moje leżało i bardzo dobrze się czuło. A w międzyczasie było karmione i jakby wszystko <laughs> się działo.
Czyli na, na stałe w pracy.
Tak.
No dobrze, ale czyli mam rozumieć, że aktualnie film byś wybrała?
No właśnie dostaję teraz bardzo dużo propozycji teatralnych i gram właściwie w czterech teatrach znów, ale już mam starsze dzieci i już nie jestem na etacie, więc mogę sobie wybierać.
Mhm.
Ja chcę wszystko. Ja jestem niecierpliwa. Ja chcę wszystko już, teraz, tak, naraz.
Tak. Chcesz próbować. Mhm. Stawiasz sobie wyzwania takie aktorskie?
Stawiam sobie wyzwania aktorskie, ale ja kocham przygodę też i, i wchodzę czasami w takie ryzykowne projekty. Myślę sobie, znaczy właściwie nawet nie myślę, czy to się opłaca. Myślę sobie, w jakim będę towarzystwie, bo jakiś czas temu obiecałam sobie, że będę się spotykać tylko z ludźmi, których oczy się śmieją, jak mnie widzą.
Mhm.
I tak staram się dobierać sobie towarzystwo, żeby czuć w końcu ten luz i taki błogi spokój, że jestem w dobrym miejscu.
Dobrą energię. Mhm. Mhm. A wracając trochę do filmu, żeby jeszcze przywrócić ten wątek tej bliskości twojego sentymentu. Powiedz mi, ty czujesz się jakkolwiek blisko z, z Olą? Czy jest totalnie tobie obca?
E, ja się czuję blisko z Olą, bo myślę, że każda kobieta ma takie momenty w życiu, e, kiedy jest jej po prostu niewygodnie, kiedy chciałaby czegoś więcej, a rzeczywistość skrzeczy. I to jest trudne, żeby żeby pójść dalej. I czasami, żeby pójść dalej, to trzeba podjąć takie drastyczne decyzje. A nie nauka odpuszczania, ale też jakby chęć zmiany, a my nie lubimy zmian, bo my się boimy, nie lubimy wychodzić ze strefy komfortu, żeby wejść w nieznane.
Też nauka odpuszczania troszeczkę. Mhm.
Ona tam taką decyzję podejmuje, że po prostu, nie wiem, czy mogę tyle mówić o filmie, ale że no, podejmuje decyzję.
Mhm.
Więc tak, czuję się z nią blisko. Często też odczuwam frustrację.
Może postawiła na, na siebie trochę w pewnym momencie.
W końcu. Tak, w końcu.
Mhm, w końcu. Nawiązałam troszeczkę do tego pytania, bo bohaterowie razem pracują i razem e, swoje życie, swoje problemy e, prywatne przekładają tak, na, na, na zawodowe, przez to też wciągają swoich współpracowników.
No tak, mielą na scenie, tak. Życie. <laughs>
Tak, to prawda. No i nie jest tajemnicą, że pani również z mężem pracuje e, aktywnie.
Tak.
E, I czy to jest utrudnienie pracować z mężem, czy, czy ułatwienie dla pani? Dla ciebie?
Ja uwielbiam pracować z moim mężem, bo ja w ogóle lubię mojego męża, bo oprócz tego, że go kocham, to jest jakby jasne, ale tak, mój mąż jest moim przyjacielem.
Przyjacielem.
I, yy, i lubię z nim rozmawiać, lubię z nim snuć plany i te, te rzeczy wszystkie, które gdzieś tam się dzieją w naszym życiu i też są mm, zamieniane na filmy, one też nie powstają w próżni. One wynikają z naszych doświadczeń, yy, z ogromnych umiejętności pisania zarówno Michała, jak i Tomka Walesiaka i z ich przyjaźni. Mówię tutaj o, o naszym współscenarzyście i producencie.
Mhm.
Natomiast to czerpie się z najbliższych. I tak to wszystko powstaje. Lubię, lubiłam z nim pracować w teatrze, chociaż to było, byliśmy wtedy na równorzędnych stanowiskach, więc to... No tutaj Michał jest reżyserem w filmie i nasze dzieci się śmieją, które też w tym filmie właśnie grały, że e, mamo, tata lubi cię obsadzać w filmach, bo to jest jedyne miejsce, gdzie może ci wydawać rozkazy i ty je wykonasz. <laughs> I ja mówię, jasne, tak jest. Natomiast faktycznie ja mam pełne zaufanie do niego, że on mnie nie wrzuci na minę, że on mi powie, przestań mrugać okiem, albo słuchaj, wiesz co, to nie o to chodzi w tej scenie, musisz troszeczkę mniej, albo naprawdę kamera jest blisko, oddychaj, to wystarczy.
Mhm, mhm.
I to jest świetne, że jest ktoś, kto cię tak dobrze zna.
Mhm. Czyli ta energia przekłada się w takim razie na, na plan, a, a w odniesieniu do innych aktorów, Łukasz Simlat, Andrzej Grabowski, na planie Andrzej Seweryn, jak wam się pracowało?
Bardzo dobrze. Z Łukaszem...
A pierwszy raz spotkaliście się na planie?
Tak, znaczy nie, z Łukaszem się spotkaliśmy wcześniej, robiliśmy scenę testową do filmu, ale my żeśmy się nie znali. E, natomiast y, pracowało nam się bardzo fajnie i ja, on jest w jakiś sposób podobny do mojego męża fizycznie, więc y, ja czułam z nim taką bliskość. Y, nie czułam w ogóle bariery takiej.
Mhm.
Wiedziałam, że to też jest aktor, z którym ja się, że my się jakoś tak dobrze zespolimy w tych rolach i to faktycznie, mam nadzieję, wyszło, przynajmniej takie jest moje odczucie.
Mhm.
No, Andrzej Seweryn i Andrzej Grabowski to już taki duży kaliber
Wyszło. Mhm.
Miałam takie, miałam trochę strachu, lęku, ale pomyślałam sobie, jesteś aktorką, <laughs> udawaj, że się nie boisz. I, e, i faktycznie też, no, tak poszło to dobrze.
Mhm.
Dużo prywatnych rozmów gdzieś tam, to wszystko, ten plan był przyjemny.
Mhm.
E, kończyliśmy, nie, nie, nie był przedłużany, ekipa się zgrała. Właściwie jak skończyliśmy plan, to było tak ogromne wzruszenie. E, naprawdę to było niesamowite. Myślę o tym z dużym sentymentem.
Mhm. A improwizowaliście troszeczkę, bo teatr to też improwizacja, prawda?
Teatr to też improwizacja. Ja w ogóle teraz zajmuję się improwizacją zawodowo, bo jestem w Teatrze Komedii Impro i w teatrze, w Teatrze Kapitol też zajmuję się improwizacją.
Tak. Mhm.
Tam też trochę improwizowaliśmy, natomiast te dialogi są tak dobrze napisane, że to były bardzo niewielkie takie odskoki od tego, co było w tekście.
Mhm.
W przeciwieństwie na przykład do naszego pierwszego filmu Białego Potoku, gdzie było bardzo dużo improwizacji.
Mhm. Mhm. Mm. Najbardziej zachwyciły mnie sceny, kiedy fikcja miesza się z rzeczywistością troszeczkę, bo w pewnym momencie bohaterzy filmu nie do końca wiedzą, czy, czy w, dan- w danej scenie mówi postać z spektaklu, czy bohater, czy...
Mhm. Czy prywatnie mąż i ojciec, tak?
Dokładnie. Dla was to było wyzwanie, jakaś zabawa w tym?
E, tak, znaczy dla mnie też to było wzruszające, ponieważ e, widziałam na przykład kiedyś na scenie taki moment, gdzie aktorzy pozwolili sobie na to, że aktor mówiąc do aktorki, oświadczył się jej na scenie, w sztuce.
Ojej.
I to było też takie, że ona zrozumiała, że właściwie on ją teraz prosi o to, żeby była jego żoną. I tu też jest taki zabieg, że, no, że Łukasz mówi do mnie, słuchaj, ja cię kocham. E, albo słuchaj, e, nie, pyta mnie, nie zawsze byłaś szczęśliwa, ale powiedz, przecież rodziły nam się dzieci, nie byłaś szczęśliwa. Oczywiście to nigdy nie było zapisane w tekście, bo Ibsen tego nie napisał, ale to są takie momenty zaskakujące i tak sobie myślałam, że ta postać powinna być zaskoczona tym, że nagle on nie umie jej prywatnie dotknąć, a na scenie pęka i mówi do niej takimi słowami, które ona zawsze w życiu normalnym chciałaby usłyszeć.
Mhm, mhm. Czyli to wyzwala jeszcze inne pewnie mm, emocje.
To wyzwala emocje.
Dokładnie. To też jest, jak producenci twierdzą, kino środka, tak? Czyli nie, nie mamy do czynienia stricte z komedią romantyczną na przykład.
Tak. Nie, nie, nie.
Jest to taka komedia, która opowiada o relacjach, o miłości, ale w taki satyryczny sposób. Uważasz, że tego brakuje jeszcze tutaj w kinie naszym, polskim?
Tak, uważam, że no właśnie brakuje kina środka i to takiego kina środka, no tak, chciałam powiedzieć dla bardziej może wysublimowanej publiczności, ale tak, brakuje tego.
Tak.
Francuzi nie mają z tym problemu, a my mamy. I myślę sobie, kurczę, róbmy takie filmy dla ludzi.
Mhm.
Nie tylko strasznie smutne, albo nie tylko strasznie artystyczne, chociaż uważam, że Sezony są kinem artystycznym, ale zrozumiałym.
Mhm.
Pięknie, pięknie powiedziane. Y, Dobrze, no premiera jest osiemnastego października, wchodzi do kin.
Tak, tak, tak.
A komu byś poleciła, y, ten film, żeby...
Podobno jest tak, że to kobiety zaciągają mężczyzn do kina, więc drogie kobiety, <laughs> polecam Wam Sezony. Myślę, że odnajdziecie tam siebie. Ale generalnie poleciłabym, jeżeli miałabym taki target o, określić ludzi, to tak dwadzieścia plus i w górę, i w górę do końca.
Okej. Okej. A czy to przed tym, żeby... n-, nie chcę powiedzieć ostrzec przed tym, tylko może gdzieś, e, pokazać, jakie życie jest później?
Nie, myślę, że to jest po prostu film dla ludzi, którzy mają już pewne doświadczenie życiowe, żeby się odnaleźli w tych niuansach, w tych dialogach często sarkastycznych, że no jednak my się składamy z różnych warstw.
Mhm.
I w wieku dwudziestu lat jeszcze tych warstw jest mniej i super, bo to doświadczenie powinno sobie przychodzić powoli, nie zaskakiwać nas tak, że, że sobie nie możemy poradzić z tym, tylko właśnie tak w miarę upływu lat. Więc myślę, że ktoś, kto już coś przeżył, powinien ten film zobaczyć.
Mhm. A aktualnie stawiasz sobie jakieś wyzwania zawodowe?
Aktualnie są przede mną stawiane różne wyzwania zawodowe i jest ich dużo i to też jest piękne, bo zawsze chciałam być zajętą aktorką, ale nie myślałam, że, że to się stanie po prostu nagle, że to...
Mhm. Zwłaszcza teraz, myślę, po, po pokazie i po premierze tego filmu może być jeszcze bardziej.
Ale to jest, to jest tak, dziękuję, bo to jest tak, że ktoś mówi, rany, nagle się, nagle sukces. Ja mówię, no tak, dwadzieścia lat ciężkiej pracy i nieoczekiwany sukces.
Mhm.
I faktycznie jest tak, że mm, my całe swoje życie zawodowe jemy małą łyżką, ale systematycznie. I tej jemy, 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 aż w końcu widzimy ten, tą porcelanę, gdzie na dole jest napisane udało się, nie?
Mhm.
Złotymi literkami. I myślę, że teraz powoli zbliżamy się do takiego momentu, że y, zaczniemy być bardziej zauważalni. Bo wcześniej dużo pracowaliśmy w teatrze i oczywiście publiczność nas kochała i przychodziła na nasze spektakle i mówiła, Pani Agnieszko, jak fajnie, że Pani przyszła. Ja mam dzisiaj dla Pani na przykład w prezencie coś, dziś w jakimś sklepie zupełnie przypadkowym, super miłe, y, miłe zachowania i takie niespodzianki. Ale teraz przez to, że Michał zaczął robić filmy, wychodzimy szerzej. Wiadomo, że film jest takim medium, że no nie trzeba przyjechać do Kalisza czy do Łodzi, żeby zobaczyć spektakl, tylko wystarczy wyjść z domu albo włączyć telewizor, bo ten film też przecież trafi na, na streamingi i, i już się ma jakiś taki ogląd, co człowiek robi.
Mhm. Tak. Mhm.
I to mnie mega cieszy.
A powiedz, bo mówisz, że to trwało trochę, parę lat. Z-, miałaś momenty, kiedy m-, poddawałaś się troszeczkę?
No, e, Wiesz, przez to, że ym, ja, ja nigdy nie, nie robiłam tylko tego, że byłam aktorką, bo oczywiście pracowałam w teatrze i, i, i byłam tam cały czas, to ja jestem takim trochę niespokojnym człowiekiem, który ma dużo pasji i również dwadzieścia lat temu y, otworzyłam firmę zajmującą się rękodziełem i wymyśliłam ją.
Tak, widzimy piękne kolczyki.
<laughs> Tak, to jest moja robota. Siedzę i, i dłubię jak ten świstak, natomiast y, faktycznie otworzyłam firmę i ona stała się takim moim dzieckiem i ona z małej, to, to jest, mogę powiedzieć nazwę tej firmy?
Jasne.
Ona się nazywa ruda klara kropka p l, bo jest to firma internetowa i, i ona się po prostu bardzo rozrosła.
Mhm.
Więc jak ja nie miałam pracy, to, to był plan B, ale ja codziennie się budzę i otwieram telefon, bo tam mam źródło dowodzenia i patrzę, kto do mnie napisał, co należy zrobić.
To był plan B. Mhm.
Zapraszam różnych artystów do współpracy. W tej chwili tych artystów mam naprawdę wielu i zapraszam ich personalnie, wyszukuję ich, czuję się za nich odpowiedzialna. I to jest dla mnie ogromna przyjemność.
Artystka na sto procent, chciałoby się rzec.
No, y, ja lubię i robić, bo ja też szyję czapki na przykład, y, więc y, zawsze się śmieję, teraz nie jestem aktorką, teraz jestem szwaczką, y, ale wtedy uczę się hiszpańskiego, mam słuchawki na uszach albo ja jestem, po, ja, tak, dla mnie jak zaczynam odpoczywać, to mam taki moment wtedy o rany, czy wszystko jest dobrze, żeby się zatrzymać i wolniutko hamuję, jak mi się już udaje i naładuję baterię, to znowu wracam do tego takiego full, wszystko po prostu.
Mhm. Czyli cały czas musisz coś... Mhm.
Ja jestem jak, jak młynek, jak mikser. Ja tutaj tą jedną ręką, a tutaj gotuję pomidorową, więc naprawdę jest, <laughs> jest dobrze.
Czyli cały czas pełna energia.
Tak.
Cudownie. W takim razie, żeby tak dalej się rozwijała i kariera, i, i wszystko dobrze w życiu się układało, e, też prywatnym.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
E, trzymam kciuki za film, bo jest nominowany w konkursie Perspektywy, jak na początku e, zaznaczyliśmy.
Mhm.
Mocno trzymam kciuki i zapraszamy do kin osiemnastego października.
osiemnastego października, tak.
Tak, Sezony. Agnieszka Dulęba-Kasza moją gościnią dzisiaj. Dziękuję pięknie.
Bardzo dziękuję.